Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj czwartek, 23 dzień kwietnia. Tak, czwartek, o dziwo, nie piątek, tak jak zawsze. W ostatnim vlogu, nie, w przedostatnim vlogu zapytałam się Was o zdanie, czy chcecie więcej vlogów, bo parę z Was do mnie napisało właśnie w tej kwestii. I słuchajcie, byłam zaskoczona, ale naprawdę sporo osób odpowiedziało, że tak, chce więcej vlogów. Oczywiście też pisaliście, że filmy tematyczne też mogą być. Część z Was w ogóle pisała, że najlepiej by było, jakbym codziennie nagrywała. Tak więc naprawdę byłam w lekkim szoku, bo nie liczyłam się, że aż tak dużo Was odpiszę. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za pomoc w podjęciu decyzji. No i w związku z tym dzisiaj nagrywam vloga. Dzisiaj bardziej będzie, myślę, taki vlog informacyjny. Ale tak, słuchajcie, ja już Wam mówiłam, że ja nie będę nagrywać codziennie. Przynajmniej, słuchajcie, na razie. Nie wiem, co będzie dalej, bo może być, że kiedyś mi się odwiedzi i stwierdzę, że mogę nagrywać. Myślę, że wtedy sporo ludzi się ucieszy. Natomiast teraz wymyśliłam coś innego i myślę, że też nie będzie źle. Już w ostatnim vlogu zresztą Wam mówiłam, że już jakiś tam plan mam, więc teraz już <laughs> mogę Wam powiedzieć. Postanowiłam, że będę nagrywać vlogi w środę, czwartek, piątek i sobotę. Będę Wam je publikować na bieżąco, tak jak to było kiedyś, czyli ja dzisiaj nagrywam, Wy jutro oglądacie, bo ja uważam, że tak jest dużo lepiej po prostu, niż tak jak, wiecie, robiłam kilka dni przerwy i wtedy Wam publikowałam, ale ze względu na pracę tak zrobiłam, żeby te filmy w tygodniu się pojawiały. Natomiast teraz stwierdziłam, że po prostu z dnia na dzień będę Wam wrzucać. I słuchajcie, jest też, będzie, znaczy jest, będzie zmiana godziny publikacji, zresztą już możecie pewnie zauważyć po tym vlogu, bo będę teraz publikować filmy rano, tak jak to było kiedyś. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś właśnie publikowałam filmy ogólnie rano, tylko ze względu właśnie na to, że czasami było tak, że te filmy nie były jeszcze na rano gotowe, no to zmieniłam godzinę na wieczór, żeby mieć pewność, że te filmy będą już gotowe. Mowa tutaj oczywiście o moim internecie. Teraz na szczęście mam dużo lepszy, więc mogę zmienić godzinę na poranną i filmy będą publikowane o 7 rano czasu w UK, czyli o 8 czasu polskiego. Tak, coś jeszcze. Aha, wczoraj nie nagrywałam, słuchajcie, dopiero dzisiaj zaczynam od czwartku, dlatego że dzisiaj będziecie oglądać vloga z soboty, więc stwierdziłam, że bez sensu, żeby dwa vlogi się pojawiły. I słuchajcie, jeszcze jedna taka ciekawostka dla Was. W związku z tym, że na razie jest cały czas ta izolacja i tak naprawdę nigdzie nie chodzimy, jak wiecie. Ja praktycznie oprócz tego, że chodzę do pracy, to nigdzie nie chodzę i siedzę w domu. To stwierdziłam, że póki co będą też jeszcze vlogi w niedzielę nagrywane. Także będziecie mieć środa, czwartek, piątek, sobota i niedziela. 5 dni w tygodniu.
Natomiast jak już wszystko wróci do normy albo zacznie wracać do normy, to w niedzielę vlogów nie będzie, bo wiecie co, wiecie, że niedziela no to jest dzień tak naprawdę jeden, jedyny, kiedy możemy się spotkać z mamą i zazwyczaj z nią właśnie ten dzień spędzamy i wiecie, no ja nie chcę wam mówić, tak, będę nagrywać w niedzielę też, bo ja wiem, jak czasem te dni wyglądają, że po prostu nie mam na to czasu, więc w niedzielę będę miała przerwę od vlogowania. Natomiast póki właśnie siedzę w domu, to jak najbardziej będę nagrywać. A jak już wszystko zacznie wracać do normy, to przestanę w niedzielę, ale to Was oczywiście będę na bieżąco informować. Także myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o takie informacje. Mam nadzieję, że Wam taki pomysł się spodobał. Tak jak mówię, może kiedyś będę nagrywać codziennie, ale póki co nie. Mam nadzieję, że Wam to wystarczy. I powiem Wam szczerze, że mam nadzieję, że przez to właśnie, że będę nagrywać więcej vlogów w tygodniu, to te vlogi będą krótsze. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, słuchajcie, to takie informacje. Jeżeli coś by było niejasne, to po prostu pytajcie. Słuchajcie, ja wróciłam z pracy chwilę temu. Dzisiaj jest przepiękna pogoda, jest naprawdę bardzo ciepło. Jak zresztą widać, okulary mam, bo słońce świeci. Byłam, słuchajcie, śmietnik wstawić, bo dzisiaj akurat nam śmieci zabierali. 21 stopni, po prostu wow. Prawie lato, naprawdę. Jest tak gorąco jak w lato, ja w długim rękawie w ogóle, nie? Ale rano jak chodzę do pracy, to jest chłodno. I podobno, słuchajcie, weekend ma być też piękny, więc tak sobie myślę, jakby było tak jak teraz, to na pewno strój kąpielowy i opalanko. Pierwsze w tym roku. Tak, powiem Wam, że tak, jeżeli chodzi o pogodę, to tak jak nagrywałam w sobotę vloga, to mówiłam Wam, że tak jest pochmurno i w ogóle. Nie padało na szczęście, w piątek tylko padało, w sobotę nie padało, a słuchajcie, od niedzieli znowu przepiękna pogoda, znowu słoneczko świeci, także naprawdę super i tak jest codziennie i weekend, tak jak mówię, ma być też podobno ładny, więc oby, bo ja akurat w ten weekend nie mam żadnych jakichś tam planów, wiadomo, będę siedzieć w domu, Jarek będzie w pracy, więc ja będę sama, także będę mogła skorzystać z ogródka. I właśnie Jarek ostatnio, słuchajcie, trawę skosił, więc jest znowu ładnie. Także super. Chciałam wyjść trochę na ogród sobie, słuchajcie, ale powiem szczerze, że tutaj tak słońce świeci teraz, że bez okularów się nie obędzie. I słuchajcie, pomyliłam się, 22 stopnie już są, a nie 21. No, także mówię, praktycznie lato. Powiem Wam, że ja w tym długim rękawie, jak dzisiaj wracałam z pracy, to było mi gorąco, ale rano jest jednak jeszcze chłodno, chociaż już bez kamizelki chodzę. Stwierdziłam, że jak już jest tak ciepło, to właśnie w bluzie chodzę. No i powiem Wam, że zaczęłam vloga i już mam 6 minut, także myślę, że dobrze, że będę więcej nagrywać vlogów, bo przynajmniej nie będą takie długie. Przynajmniej mam nadzieję. Wróciłam jednak, słuchajcie, do domu, bo no nie, tam się nie da <laughs> nagrywać, tak słońce świeci. Jest bardzo fajnie, no ale jednak jak nagrywam, no to słońce trochę przeszkadza. Nie chcę całego vloga w okularach siedzieć, nie? Pokazywałam Wam paznokcie? Pokazywałam w ostatnim vlogu i chciałam Wam właśnie wtedy powiedzieć, słuchajcie, że przez tą całą dezynfekcję mam tak przesuszone ręce, że to jest masakra. Chociaż teraz właśnie patrzę, że już jest dużo lepiej. No ale wiecie, od tych płynów dezynfekujących i też od mydła w pracy, bo niestety no nie ukrywajmy, że mydło w pracy jest super fajne.
Także mam strasznie suche, ja jednak wiecie, w pracy dotykam sporo rzeczy, no to bardzo często te ręce myję i dezynfekuję. Teraz, tak jak mówię, jest już dużo lepiej, bo używam maści i też kremu oczywiście dużo więcej. Natomiast z jakieś 2 tygodnie temu jeszcze to ja miałam tak suche ręce, nie dość, że ta skóra była, było ją widać tą suchą, to jeszcze one były całe takie czerwone i powiem Wam, że jak miałam wolne, to wracało do normy, te ręce już coraz lepiej wyglądały. Tylko poszłam do pracy, to już była masakra. Wracałam z pracy, to miałam całe ręce czerwone, nie dość, że jeszcze takie napuchnięte, że naprawdę masakra. No ale już jest dobrze, <laughs> więc dobrze, więc super. Dajcie mi znać, czy Wy też tak macie właśnie w tej sytuacji, bo szczerze mówiąc właśnie gdzieś na Facebooku, na jakiejś grupie widziałam, że dziewczyna właśnie pisała też, że ma przesuszone ręce przez tą dezynfekcję, nie? I tam sporo ludzi pisało, że też ma, więc mam nadzieję, że nie tylko ja, ale tak jak mówię, już jest lepiej. Ja w ogóle tak sobie patrzę na te moje ręce i mówię, jak ja zrobię zdjęcie na Instagram z paznokciami, jak ja mam takie brzydkie te ręce. I a propos, słuchajcie, muszę Wam mydło pokazać, jakie teraz używamy, bo tym razem nie mamy Dove. I powiem Wam, że mydło mnie zaskoczyło naprawdę, bo nie spodziewałam się nic specjalnego, a jednak jest naprawdę super. Mydła Dove, słuchajcie, na razie nie używamy, bo po prostu jak Jarek był na zakupach jakiś czas temu, to nie było go. Zresztą wiecie, w związku z zaistniałą sytuacją to raczej nie jest dziwne, że mydła brakuje. No i nie miał za bardzo wyboru, no i słuchajcie, kupił po prostu najzwyklejsze mydło z Asty. I jak ja to zobaczyłam, słuchajcie, to mówię, wow, będzie się działo, bo jakoś tak wiecie, no nie wierzyłam, że to mydło może być jakieś super fajne. Bardziej kierowałam się, że to jest takie typu jak mam w pracy. Natomiast słuchajcie, mile się zaskoczyłam, bo mydło jest naprawdę super. Przyjemnie pachnie. No wiadomo, czy ręce są czyste i dodatkowo lekko te dłonie nawilża. No wiadomo, to nie jest stopień nie wiadomo jaki, ale rzeczywiście nawilża i tak jak mówię, jak ja miałam te dłonie takie bardzo przesuszone i byłam w domu i myłam tylko właśnie dłonie tym mydłem i używałam kremu, to te moje dłonie już wracały do normalności. No ale potem szłam do pracy i znowu było to samo. Także naprawdę, słuchajcie, powiem Wam, że jestem mile zaskoczona, bo spodziewałam się czegoś gorszego. Opakowanie, słuchajcie, 500 ml, także spore. Taka jedno opakowanie na 2 razy mi wchodzi do dozownika, więc super. Także takie moje zaskoczenie ostatnio. Jak możecie zauważyć, nie ma odrostu. Tak jak Wam mówiłam, tak zrobiłam, zafarbowałam sama włosy. Obawiałam się strasznie, że coś mi nie wyjdzie, bo tak jak Wam mówiłam, pierwszy raz farbowałam. Bo zazwyczaj robi mi to mama. I tak jak Wam wspominałam w ostatnim vlogu, wiem, że co niektórzy mogą zadać mi pytanie po co, skoro i tak nigdzie nie chodzę oprócz pracy. Ale ja Wam mówiłam, że ja nie mam czegoś takiego, że ja co miesiąc muszę włosy farbować. Ja farbuję czasami co 2 miesiące, czasami co 3 i nie przeszkadza mi to, że mam odrost. Natomiast jeżeli mam odrost, to już nie noszę włosów rozpuszczonych, tak jak zawsze. Jeżeli noszę rozpuszczone, to tutaj muszę mieć zaczesane, żeby ten odrost taki nie był widoczny. Natomiast po prostu ja, jeżeli czuję moment, że to jest ten czas, żeby farbować włosy, to farbuję. I teraz też był taki moment i nieważne jest dla mnie to, że nigdzie nie chodzę, tylko siedzę w domu.
A ponadto, wiecie, sama zafarbowałam, więc też fajnie i powiem Wam szczerze, że wyszło. Obawiałam się bardzo, że nie wyjdzie, bo wiecie, o ile przód to tam wiedziałam, że dam radę, no to z tyłem obawiałam się, że czegoś nie zauważę, że czegoś tam nie zafarbuję i potem, wiecie, będę miała gdzieniegdzie odrosty, gdzieniegdzie nie i masakra by była, słuchajcie. No ale zafarbowałam te włosy. Poszło mi o dziwo szybko, myślałam, że będzie gorzej. No z przodem, tak jak mówiłam, było dobrze, natomiast z tyłem było gorzej, bo musiałam mieć lusterko. Czasami mi się strony myliły, no ale wiecie, to był pierwszy raz, więc trzeba to wybaczyć. I ogólnie farbę trzymałam, słuchajcie, dłużej niż powinnam, bo się zagadałam z mamą. No ale poszłam zmyć, nałożyłam maskę. No i potem tak, wiecie, ściągam ten ręcznik, patrzę, no przód ładny. Biorę lusterko, tył też, wydaje mi się, ale mówię, nie, nie, niemożliwe, że tak wyszło mi. Poszłam się zapytać Jarka, Jarek sprawdza, mówi, no wszystkie włosy masz zafarbowane. Słuchajcie, nie macie pojęcia, jaka byłam szczęśliwa i dumna. Ja wiem, że to tak naprawdę, no nic takiego, tak, zafarbować włosy, no. Większość ludzi sobie farbuje samemu włosy, znaczy kobiety farbują sobie same włosy i wiecie, no to dla nich jest normalne, ale dla mnie, jak ja to robiłam pierwszy raz, to to jest coś i naprawdę jestem z siebie dumna i nie mam odrostu. Słuchajcie, chciałam wam powiedzieć, że zamówiłam przedwczoraj sporo paczek na eBayu, więc będą przychodzić paczki, będę wam pokazywać, co zamówiłam. W sumie to bym, powiem wam szczerze, najchętniej to poczekała na wszystkie paczki, nagrała wam taki wielki open box, bo tych paczek będzie sporo. No ale stwierdziłam, że skoro nagrywam vlogi dla was na bieżąco, no to po prostu będę wam, jak jakaś paczka przyjdzie, to wam będę pokazywać i tyle. Żeby nie czekać, bo się nie będę mogła doczekać. Aha, no i właśnie a propos jeszcze filmów tematycznych. Póki co, na razie filmów tematycznych, słuchajcie, nie będzie, nie planuję nagrywać. Natomiast wiadomo, że czasami się oczywiście pojawi jakiś film, ale to będę wam wrzucać wtedy, kiedy nie będzie vloga. I nie wiem, czy wspomniałam o tym, chyba nie, że w tą niedzielę właśnie też będzie trochę inaczej, bo będą dwa filmy. Rano będzie normalnie vlog z soboty, a wieczorem będzie druga część projektu Denko, bo ja już to mam dla was zaplanowane, więc tak będzie w tą niedzielę. I właśnie teraz mi się przypomniało odnośnie jeszcze informacji tych takich ze zmianami, <laughs> że tak to powiem, to na razie pomyślałam, że to zrobimy taki okres próbny do końca maja, żeby zobaczyć w ogóle, czy to będzie funkcjonować, czy ja dam radę nagrywać, bo wiadomo, no ja tak powiedziałam, że będę nagrywać, ale no różnie to może bywać. No różnie to może być, o. I wiecie, no po prostu czasem jest sytuacja, wyskakują jakieś nieoczekiwane i może nie pojawi się vlog, ale spokojnie. Nie planuję żadnych przerw, więc vlogi będą. Tylko tak jak mówię, na razie filmów tematycznych żadnych nie planuję nagrywać. Jeżeli coś tam, to najwyżej we vlogu wam wplątam. Ale ogólnie będą też się pojawiały, myślę, czasami filmy jakieś tematyczne takie. No i tak jak mówię, póki co w niedzielę vlogi też będę nagrywać. Zobaczymy jak długo, zobaczymy co będzie dalej.
No i tak. To chyba tyle. Chciałam Wam powiedzieć odnośnie tych informacji. Do końca maja na razie taki okres próbny, powiedzmy. No. Zobaczymy, jak to będzie. Czy to w ogóle wypali. I w ogóle a propos, słuchajcie, internetu, chciałam Wam powiedzieć, że w niedzielę, czy w poniedziałek, w niedzielę, wszystkie filmy, które mi zostały do zmontowania, to były dwa filmy tematyczne, znaczy projekty Denko 2 i dwa vlogi. Zmontowałam i Wam wszystko wrzuciłam, że już na cały tydzień były filmy zaplanowane. Po prostu w ciągu jednego wieczora. Naprawdę w szoku jestem, bo z moim starym internetem, z prędkością tego internetu to by nie było wykonalne i zazwyczaj jak ja planowałam Wam filmy, to musiałam to robić szybciej, bo po prostu tak jak było w niedzielę, że ja montowałam, wrzucałam, montowałam, wrzucałam, no nie było szans. A w ogóle jeszcze Wam powiem, że w niedzielę oglądałam też YouTube'a i było też tak zazwyczaj, że jak oglądałam YouTube'a i wrzucałam film na YouTube'a, nie mogłam oglądać, bo się film zacinał. I tak samo było, że jak Jarek grał, a ja wrzucałam film, to jemu zacinało grę. Teraz tego nie ma, więc naprawdę jest super. Dlatego wiem, że mogę wrzucać Wam filmy po prostu na bieżąco. Sprawdziłam, słuchajcie, materiał i już jest go za dużo. A miały być krótsze vlogi. No ale dobra, dzisiaj było też sporo informacji o tych zmianach, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Ja już, słuchajcie, kończę. Idę wziąć prysznic, pozmywać naczynia, przygotować obiad i w ogóle takie tam, wiecie, obowiązki domowe. Dzięki bardzo, że byliście. Pamiętajcie oczywiście o śledzeniu mnie na Instagramie i widzimy się już jutro. Powiem Wam, że czuję się jak we Vlogmasie. We Vlogmasie zawsze mówię, widzimy się jutro. A jak gdzie tu Vlogmas? Normalne vlogi. Ale widzimy się jutro. Pa, pa!